Dzień dobry, dzień dobry. W 1 marca, środa, chyba środa, z lekkim opóźnieniem 5-minutowym, bo świętowaliśmy wczoraj, pracowaliśmy do samego końca. Dla nas ostatni dzień miesiąca to ostatni dzień miesiąca, czyli zamykanie wyników. Lawina, absolutna lawina awansów, a łącznie z moim i jestem dumna z tego, co zrobiliśmy w tym miesiącu, dlatego była bardzo intensywna końcówka miesiąca i stąd opóźnienie. Natomiast dzisiaj opowiem o czymś bardzo przydatnym, bardzo użytecznym i takim, co można zastosować też, zacząć się tym bawić niemalże od razu, w zależności od tego, co się robi. Znowu będzie niesamowity wschód słońca. Poczekam jedną sekundę, aż się pologujecie i wtedy będę zaczynać. Może z takich ciekawostek na Portugalii, czekając aż się zalogujecie, to mogę dzisiaj powiedzieć to, że dla przykładu jest, biorąc pod uwagę to, że to jest Algarve, czyli teoretycznie taka jedna z droższych części, bo to jakbyśmy porównywali do Polski, no to byśmy powiedzieli, że to jest albo północ, czyli cześć, cześć Karolina, Sopot i całe wybrzeże, czyli teoretycznie wszystko jest trochę droższe, kawy, nie kawy i tak dalej. No to ciekawostką jest, że mimo wszystko tutaj najdroższa kawa i tak jest tańsza niż kawa w Gdańsku. Najdroższa, a normalnie w bardzo wielu miejscowościach jest po prostu po 2 euro, 2,50 to jest maks. Czyli patrząc na to, ile kosztują kawy w Polsce, ja uważam, że Polska jest bardzo drogim krajem, jeżeli chodzi o wiele rzeczy, a jeżeli chodzi o kawę, to zawsze tak w porównaniu z różnymi krajami, w których byłam, to jest takie zaskakujące, tak, bardzo zaskakujące. I to tak w ramach ciekawostek, a teraz przechodząc do tematu. Generalnie sprzedaż i wszystko, co jest związane, cześć, cześć Justyna, cześć mami, wszystko, co jest związane ze sprzedażą, to są takie kompetencje bardzo uniwersalne pod tym kątem, że ja wiem, że niektórzy się bardzo opierają, bardzo nie chcą i bardzo się bronią przed tym, żeby się nazywać, że sprzedają, albo żeby uczyć się sprzedaży, albo żeby w ogóle coś z tą sprzedażą robić. Natomiast fakt jest taki, że sprzedaż jest kompetencją absolutnie wszechczasów, ze względu na to, że jest to kompetencja uniwersalnie wykorzystywana codziennie w życiu, do wszystkiego. Do przekonywania dzieci, do funkcjonowania nawet ze swoim umysłem, to już dobrze jest mieć pewne kompetencje, pod tym względem, że my sami ze sobą bardzo często negocjujemy. I to silniej i usilniej niż z zewnętrznym światem. I ja już robiłam cykle na temat sprzedaży, natomiast nigdy nie robiłam cyklu na temat taktyk negocjacyjnych, technik negocjacyjnych.
Bo jakoś nigdy nie było okazji do tego. I teraz postanowiłam, że taką wartością, którą mogę tutaj dać, to są właśnie odczarować kilka technik negocjacyjnych w takim rozumieniu, jakie można użyć w życiu, gdy w ogóle nie negocjuję. Czyli na czym polega ta technika, kiedy mogę się z nią spotkać w życiu codziennym, jako, że ktoś na mnie będzie ją używał, albo hej, hej Marta, albo w jaki sposób ja mogę ją użyć w życiu codziennym. Nie wiem, ile tych taktyk dzisiaj przerobię, bo jest dosyć późno, natomiast będę tak dokładała, w zależności od tego, jak się rozjadę z przykładami. Jedna z najbardziej uniwersalnych taktyk, którą na pewno znacie i widzieliście, to jest taktyka krakowski targ, czyli gdzie dzielimy po połowę. Zwróćcie uwagę, jak często jest, że my chcemy iść na kompromis w takim rozumieniu, że jeżeli ktoś chciał, żeby, nie wiem, dziecko mówi, a mamuś pogram godzinę, a my mówimy pół, no to 45 minut, nie? Na takiej zasadzie. To jest krakowski targ, czyli kiedy robimy połowa z tego, co się dzieje, i to jest bardzo popularna taktyka i bardzo częsta, na nią trzeba bardzo uważać ze względu na, z kilku powodów. Bo po pierwsze, w zależności od tego, jak ktoś jest sprytny i mądry i zna tą taktykę i wie, że często tak się funkcjonuje, to on do niej wcześniej dokłada taktykę tak zwanego próbnego balonu i wtedy jesteśmy automatycznie, wiadomo, że ta osoba mimo wszystko osiąga więcej niż my, a może powiem najpierw, bo dzisiaj muszę układać umysł, ja mam tyle ekscytacji, bo dostaję jeszcze tryliard wiadomości, a w związku z awansami. I może po kolei. Czyli taktyka próbny balon polega na tym, że obie strony chcą więcej lub mniej po to, żeby właśnie spotkać się w połowie drogi, ale żeby ta połowa była tym, co chcą realnie, tak? Czyli dla przykładu, jeżeli dziecko, ja będę robiła dzisiaj prywatne, takie może więcej takich codziennych, bo nie każdy z Was sprzedaje, albo różne przykłady. Czyli jeżeli dziecko chciałoby grać godzinę, to mądre dziecko powie najpierw znające tą taktykę, powie mamuś, mogę grać 2 godziny, czyli przestrzeli, po to, żeby spotkać się w godzinę. A rodzic, który nie chce, żeby dziecko dużo grało, na pytanie, ile mogę grać, odpowie 10 minut, czyli znowu próbny balon, nawet jak chce dać godzinę, nie? Czyli albo w ogóle nie możesz grać. Czyli taka informacja pod tytułem dziecko mówi, chcę grać 2 godziny, podczas gdy chce grać 2 godziny, albo rodzic, który mówi, możesz grać 5 minut, podczas gdy chce pozwolić na godzinę, to jest taktyka próbny balon. Obie strony zawyżają albo zaniżają po to, żeby spotkać się gdzieś w połowie. I sytuacja jest ok, kiedy faktycznie obie zawyżyły albo zaniżyły, to można spotkać się w połowie i obie strony czują się wygrały, mają satysfakcję. Gorzej się dzieje, jak tylko jedna strona zawyży, czyli na przykład ktoś jest pod tym względem taki bardziej kalkuluje i jest bardziej pod tym kątem graczem, No bo wtedy no, jedna strona czuje się przegrana, nie? Jedna strona czuje dysonans, no bo na przykład ten rodzic, który powiedział 10 minut, naprawdę miał na myśli 10 minut, a dziecko ciśnie, no ale nie, no ale ja chciałem 2 godziny, ty 10 minut, no to chociaż godzinę, no to chociaż godzinę. I tutaj jest taki, wiecie, dysonans, czyli dziecko ma dysonans na poziomie, że nic nie wynegocjowało, a rodzic ma dysonans, że musi się za bardzo naginać, nie? To samo jest, bo to możemy wziąć do rozmowy o zakupach mebli, w pracy, wszędzie można przełożyć tą taktykę. I teraz ja będę dawała bardziej prywatne przykłady ze względu na to, że one są mniej oczywiste, o takich biznesowych to się czyta w książkach i wszędzie tam można częściej posłuchać. I teraz popatrzcie jeszcze, jak tutaj to się dzieje bardzo mocno. W momencie, w którym ja dla przykładu mam taką zasadę i zawsze miałam w życiu, że doceniałam, czekajcie, jak dostaję wiadomości, przepraszam. Doceniałam bardzo, ale to bardzo, jak Iwo negocjował ze mną. Czyli jeżeli było dla przykładu coś, że nie wiem, coś zawalił, coś się umówiliśmy inaczej i później były inne konsekwencje i tak dalej. Jeżeli on ze mną negocjował, to ja mu dawałam satysfakcję z negocjacji. Nie ulegałam temu, co on mówił, ale dawałam mu coś, dawałam mu smaczek, dawałam mu nagrodę, bo chciałam, żeby czuł, że warto negocjować, że nawet jak ktoś powie twarde nie z drugiej strony, to on wie, że to nigdy nie są zatrzaśnięte drzwi, że te drzwi można jeszcze chcieć otworzyć. Niekoniecznie z gwarancją, że się otworzą, ale jednak. On zna już też hasło, które ja często używałam, często, nieczęsto, które od czasu do czasu używam. Pewne rzeczy to jest nienegocjowalne. On wie. Ja mówię, nie, to jest nienegocjowalne. I on wie wtedy, że to jest już stop, nie gadamy o tym, bo tutaj już nie ma jak przesuwać granicy, ale wie też, że może przesuwać, bo że ja się cieszę, jak on się tym bawi. Nie? I to jest też coś takiego, co możecie uczyć dzieci, bo ja namawiam do tego, bo popatrzcie, my pewne rzeczy w domu jesteśmy w stanie w taki sposób pomagać dzieciom. Dzisiaj będziemy na takich przykładach. Jesteśmy w stanie tak pomagać dzieciom, żeby one później były silniejsze w życiu, nie? Żeby one szły z zupełnie innymi kompetencjami. I dla przykładu, Iwo wie, że ja go ogrywam takimi rzeczami w takim rozumieniu. Ogrywam to nie jest w sensie ja wygrałam, ty wygrałeś, ale że ja się bawię takimi rzeczami, bo ja ubóstwiam takie rzeczy. Ja mu to później tylko pokazuję palcem. Bo dla przykładu regułę kontrastu, która też jest w próbnym balonie, czyli reguła kontrastu z praw wywierania wpływu polega na tym, ja to ułożę na koniec. Dzisiaj zamknę się na tej jednej taktyce, ale ją uporządkuję, bo wiecie, mój chaotyczny umysł później dla niektórych systematycznych osób może być, że to jest zbyt rozrzucone, ale ja to zbiorę w całość. I reguła kontrastu z praw wywierania wpływu polega na tym, że w momencie, w którym coś zestawiamy z czymś, to to zmienia znaczenie, czyli postrzegamy to inaczej. Czyli dla przykładu, w momencie, w którym rozmawiamy o tym, że Kilka prostych przykładów, takie flagowce, które często używam. Jeżeli chcemy sobie kupić coś, chcemy sobie kupić pralkę, telewizor, whatever i w danym sklepie, w którym jesteśmy, który jest blisko nas, ta pralka albo telewizor kosztuje 3050 zł i dostajemy ulotkę ze sklepu, do którego nie jeździmy i musielibyśmy specjalnie jechać, nie wiem, to jest 15 km, nie po drodze, trzeba by tam włożyć jakiś dodatkowy wysiłek, jest 50 zł różnicy, to większość osób powie, a no nie mówimy o osobach, które skrajnie liczą pieniądze, bo te 50 zł to jest życie albo nie być, ale o takiej przeciętnej rodzinie, gdzie te 50 zł nie spowoduje, że nie będzie co jeść do końca życia, nie? I teraz w momencie, w którym to jest 3050 i 3000, to jest bardzo często nie opłaca się jechać. Ile czas, wysiłek, benzyna, po co? Natomiast w momencie, w którym by była już taka sytuacja, że to jest coś innego, to jest coś drobnego, to jest lampa do domu, gdzie w jednym sklepie kosztuje 75 zł, a w drugim 25 zł, czyli dostajemy ulotkę, dokładnie ta sama odległość od sklepów, dokładnie ta sama sytuacja, tylko w tym blisko nas kosztuje 75 zł, a dostaliśmy ulotkę, że dokładnie ta sama lampa kosztuje 25 zł. To mimo tego, że to jest to samo 50 zł, to wewnętrznie my już czujemy potrzebę, że trzeba tam jechać. No bo większość osób tak czuje, bo to jest za duża różnica, bo to jest trzykrotność, nie? I mimo tego, że siła nabywcza tych 50 zł jest dokładnie taka sama, tyle samo chleba, bułek, nie wiem, cukierków, warzyw za to kupimy, to jednak nasz wewnętrzny dysonans jest zupełnie inny. 3050, 3000, a 75, 50. I to jest reguła kontrastu. Reguła kontrastu powoduje, że dokładnie te same rzeczy widzimy inaczej, jak i inaczej zestawiamy. Popatrzcie, jak to jest, jak kupujemy samochód i tam już jest ileś tam pieniędzy, on jest wyceniony, to później sprzedawcy nam tak dorzucają. Nie? I dopłacamy do wszystkiego po drodze i nagle okazuje się, że dopłacenie 6 tysięcy za coś to jest, przecież to już jest niedużo, 10 tysięcy, 15 tysięcy, że to tak sobie dorzucamy do tego samochodu, tu 1000, tu 2, tu 5, ale bo w całej cenie samochodu to są małe pieniądze, zupełnie inny jest ten kontrast, ale jak myślimy sobie na przykład, wakacje nad morzem, 6 tysięcy, ale dużo, na przykład, nie? Czyli te same pieniądze wyceniamy zupełnie inaczej. I teraz w tej taktyce negocjacyjnej, w tym funkcjonowaniu w domu, to bardzo często jak chcemy tak mądrze sobie ponegocjować z dziećmi i trochę ich nauczyć pewnych rzeczy, trochę nauczyć ich funkcjonowania w obowiązkach, a nie tylko w przyjemnościach, ale nie chcemy tego robić na zasadzie, bo to trzeba, bo tak ważne, bo ja jestem rodzicem, bo ja ci tak każę i w ogóle, nie? Wiecie, takie rzeczy są niefajne i później na etapie bycia nastolatkiem to się zaczyna odbijać rykoszetem i nic fajnego z tego nie będzie. Wykorzystywanie władzy w rodzicielstwie powinno być ostatecznością, nie? W sytuacji zagrożenia życia albo faktycznie już skrajnych zachowań, gdzie na pewnym etapie przegapiliśmy pewne rzeczy, nie poukładaliśmy, albo dziecko ma dysfunkcję, ale to Nie jestem fanką wykorzystywania władzy rodzicielskiej, po prostu. My jesteśmy team. I w momencie, w którym ja na przykład chciałam uczyć Iwo pewnych rzeczy i chcę załatwiać pewne rzeczy, żeby on mi robił bez ale muszę, wiecie, no tak samo zachowanie jak każde dziecko. Natomiast, żeby trochę inaczej to ogrywać, no to ja mu robię regułę kontrastu. Iwo, zanim dzisiaj, nie wiem, zaczniesz grać, no to zrobimy całą listę zadań. Jest do zrobienia to, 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 to. On już jest zielony, to? Że nie zdążę w ogóle grać. Ja tak sobie myślę, wiesz co, w sumie poczekaj, z tego, z tego, może faktycznie masz rację, to jest trochę za dużo, no to te trzy rzeczy na przykład. I on ma taki ulgę, nie? Na zasadzie, ja super, dobra, dobra, to ja to szybko zrobię i wtedy. I dziecko robi z radością, i dziecko robi z przyjemnością i jest, wiecie, zupełnie coś innego. To jest fajna bardzo rzecz, gdzie właśnie takie proste trzy mechanizmy, na których się dzisiaj właśnie zatrzymam, czyli reguła kontrastu, taktyka próbnego balonu i krakowski targ, to są bardzo trzy częste mechanizmy, które być może nawet jeżeli nie znałaś wcześniej, nie znałeś wcześniej, to nie wiesz, ale je używasz. I zadanie jest takie, żeby je używać bardzo świadomie, bawić się tym, żonglować i po prostu czerpać z tego radość. To można używać w bardzo różnych miejscach, trzeba tylko uważać, żeby nie przesadzić, dlatego że próbny balon źle użyty może spowodować, że druga strona się obrazi, nie? Że potraktuje to jako niegrzeczne, nie? Czyli na zasadzie sama propozycja wydaje się tak niegrzeczna, że ona nie wejdzie w tą grę i nie będzie się bawić. To można bardzo to fajnie widać w krajach arabskich, bo w krajach arabskich w ogóle jest tak, że tam trzeba negocjować. Jak to można nie negocjować? A jak zacznie się już negocjować, to powinno się kupić, nie? Bo to też jest taka forma obrazy. Natomiast zwróćcie uwagę, że jeżeli ktoś w kraju arabskim, kto był, to wie na pewno, bo tego doświadczył, powie, że coś, nie wiem, kosztuje $50, a ty nagle powiesz, ile? Chyba 5. To jest już za duży próbny balon, nie? To jest tak duży przeskok, że automatycznie druga strona przestanie w ogóle przestanie rozmawiać. Bardzo często. I to jest tak samo, możecie poobserwować, można się tym pobawić, iść do sklepu gdzieś, chcieć kupić kanapę i tak dalej. I nieraz w zależności od osoby jeszcze, na jaką trafimy, jaki ma poziom wrażliwości, czasem będzie tak, że ktoś powie po prostu nie, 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 my nie możemy dawać rabatów. Natomiast wiele osób w sytuacji, w której przesadzimy z oczekiwaniem, będzie taki czuło albo niesmak, albo właśnie, że to jest przeciwko, że to jest niegrzeczne, nie? Że to jest niegrzeczne. Więc uwaga bardzo na tą taktykę, bo wszystko może być we właściwy sposób użyte i będzie nam sprzyjało, albo będzie nam psuło relacje, jak będziemy z tym przeginać. I też trzeba bardzo mocno uważać, żeby nie używać jej za często, czy w domu, czy gdziekolwiek, bo dzieci nasze też są mądre i one widzą i później się nauczą. Nie?
I będą widziały, a mama zawsze przesadza z oczekiwaniami, to ja zawsze będę mówił takie bardzo nisko, bo i tak wiadomo, nie będą traktować pewnych rzeczy poważnie, więc to nie może być codziennie. To jest tak jak, nie wiem, byśmy smyrali rękę, to będzie to na początku bardzo przyjemne, ale jak będziemy non-stop smyrali w tym samym miejscu, no to będzie w pewnym momencie stanie się obojętne, a z czasem drażniące, nie? Już bolesne, bo to nie będzie fajne, więc pod tym względem wszystko trzeba robić z głową, nie? Że wszystkie skrajności są złe. Więc regułę kontrastu możesz używać do prostych czynności. Dziecko nie lubi brukselki, nienawidzi brukselki, średnio lubi marchewkę, a jeszcze, nie wiem, no powiedzmy nienawidzi brukselki, a średnio lubi marchewkę. Jakbyś zapytał, czy marchewkę do obiadu? Nie, ale to, a jak zapytasz, chcesz brukselkę do obiadu, czy marchewkę? Marchewkę. <laughs> Albo powie nie, nic, no ale to nie ma nic, nie? To, że nic, to nie ma takiej opcji, jest opcja brukselka czy marchewka. No to marchewkę. I wiecie, o co chodzi, to takie proste rzeczy. Albo, kochanie, chcesz poprasować wszystkie rzeczy? <laughs> Czy chcesz wyrzucić śmieci? Ale ja nie umiem prasować, no ale to się zawsze możesz nauczyć. Nie, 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 ja wyrzucę śmieci. Okej, no to let's go. Nie? Są takie rzeczy, można się bawić. I żeby było śmieszniej, ja nauczyłam Iwo tego, to znaczy ja mu mówię, ja mówię, kochanie, ten mechanizm polega na tym, ta taktyka polega na tym i to tak funkcjonuje, twój umysł tak reaguje i ja się tym będę bawić z tobą, bo twój umysł będzie dzięki temu bardziej łaskawy. Natomiast musisz znać, że to tak wygląda, nie? I to są takie tipy. Czyli próbny balon dajemy albo zawyżoną, albo zaniżoną niż to, co chcemy. To jest to, co ja też wczoraj chyba na grupie produktowej albo gdzieś opowiadałam, czy jak opowiadałam o produktach. Popatrzcie, dziewczyny, a panowie, tego was nie uczę, ja mam sentyment do dziewczyn, a panowie sobie poradzą. Jak chcemy dostać fajny prezent z jakiejkolwiek okazji, nie? A mamy na przykład oszczędnego mężczyznę, to zdecydowanie lepiej by mu było powiedzieć, kochanie, masz już pomysł na mój prezent? Mało który na prezent na moje urodziny, Dzień Kobiet, whatever. Mało który facet ma pomysł, zazwyczaj to mają z tym problem, a chcą, żebyśmy były szczęśliwe. I wtedy jak powiemy, no to ja wiem, co bym chciała. Nie? Robimy to oczywiście na miękko, z oczami Shreka, z tego kota ze Shreka. Na zasadzie i odpalamy jakąś rakietę. Ale nie taką nierealną pod tytułem Kup miasto na Martina, bo wiadomo, że będzie wiedział, że to jest żart. Tylko mówimy, wiecie, coś takiego dużego. Marzy mi się taka torebka Louis Vuitton za 6000. No chyba zwariowałeś coś. Ja mówię, nie, no żartowałam, żartowałam, nie chcę. Nie chcę torebki, nie? A perfumy?
6 opakowań perfum molekularnych za 297 zł. No dobra, no tyle to może być. Rozumiecie? Bo wcześniej padło 6000, to później już te 297 jest mniejsze. Była nawet taka reklama, ja się tak śmiałam. Jak jeszcze mieszkałam w Polsce, w radiu to słyszałam: mamuś, kupisz mi pieska? Nie, pieska, nie, jakiego pieska? My, a tablet? Tak, tablet ci kupię. <laughs> Rozumiecie? To jest po prostu tak często używane mechanizmy, tak popularne mechanizmy, tylko tak jak powiedziałam, z głową, a bez przesadzonych, nierealnych przykładów, bo nie będą absolutnie działały i pamiętając o tym, że w przypadku tego później krakowskim targiem połowy, no to połowy powinny być w miarę równe, a żebyśmy się nie dali zrobić, bo nieraz jesteśmy tacy nieskupieni i ktoś powie, my na przykład powiedzieliśmy stówę, ktoś powie, nie, my powiedzieliśmy 150 dla równego rachunku, my powiemy, a my powiedzieliśmy 150, ktoś powiedział 50, ja mówię, nie, nie, to za mało, no to dobra, no to 75. Czyli ktoś teoretycznie chce iść w krakowski targ, ale on nie idzie na pół, czyli na stówkę, tylko cwaniakuje jeszcze na swoją stronę, nie? No to trzeba mówić, nie, nie, no ale no to może 125. I tak, żeby ostatecznie się na przykład spotkać w tym miejscu. Tyle na dzisiaj z taktyk. Będę wracała do taktyk, bo one są przyjemne i będę też mówiła o takich mniej popularnych. Ta jest pewnie jedną z popularniejszych, którą używacie świadomie lub nieświadomie. To, co jest ważne, zacząć używać świadomie, bawić się tam i traktować jako grę. Marta napisała coś: najpierw obowiązki, później przyjemności. U mnie od dawna to się sprawdza ze starszą córką, młodsza jeszcze cwaniakuje. No, to jest też prawda. Natomiast wiecie, z tymi obowiązki, przyjemności to też trzeba pod tym względem trochę elastyczności, bo nie może to też być jako czarno-białe. Bo teraz wyobrażając sobie, że Iwo miał na przykład, był w szkole i wraca na przykład zmęczony po szkole, no bo zmęczony, no bo zmęczony, mimo tego, że on ma swoją fajną szkołę, no to coś, no to nieraz dać na zasadzie, dobra, no to porób sobie coś, nie wiem, pół godziny, godzinę, potem od godziny 5 jakieś tam obowiązki i wracamy do przyjemności na przykład, nie? Czyli tak trzeba to, natomiast zdecydowanie ta zasada first thing first, czyli pierwsze rzeczy naraz jest bardzo przydatna, czyli dla przykładu ja mówię, jak się pozbierasz, zrobisz wszystko i zostanie czasu, no to możesz sobie porobić inne rzeczy, ale najpierw ubierz się, zęby, śniadanie, wszystko i wtedy, a nie potem my lecimy, nie? No, takie znane. A dzięki za obecność na żywo, dzięki za wszystkie obejrzenia z odtworzenia. Świętujcie dzisiaj z nami emocjonalnie, bo ogromne sukcesy osiągnęliśmy w lutym jako zespół Bądź Bardziej Team i jesteśmy absolutnie urzeczeni. Kto tu jest z mojego zespołu, to wie, dzisiaj mamy imprezkę online o 21:30, więc będziemy ze sobą świętować cudowności i do zobaczenia jutro.